Hejo, hejo, z tej strony Nela Kulturomaniaczka i witam Was już w trzecim odcinku Summer Bucket List, czyli serii, gdzie po prostu tworzymy najlepsze wakacje mojego życia.
Yeah, let's go. All right, all right, okay, uh, all right, okay, all right, okay.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Pierwszą rzeczą, którą robiliśmy w tym tygodniu, to słuchajcie, jest to Girls Night, a mianowicie zrobiłyśmy sobie z moimi przyjaciółkami taki po prostu dziewczyński wieczorek, gdzie po prostu cały wieczór i tak naprawdę też noc spędziłyśmy po prostu na gadaniu, na malowaniu obrazów i też na oglądaniu filmów. Co prawda tego nie dokończyliśmy ze względu na to, że poszłyśmy spać i już była jakaś wtedy trzecia bądź czwarta w nocy, więc były to też takie nocowanki, ale tak, zobaczcie sami, jak to zresztą wyglądało.
I love it.
<laughs>
I like it when we move. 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 I like it when Keep standing, stand your toes. Can always plan where the candle goes. Get down, best around. Left on crowns, we can handle those. It's a thing to see what the angels see. Kings and queens in the major key. Key, choose a door and we'll move in more. Move that floor, it was made to be. And I don't think about much.
Jak dojechałam, to okazało się, że słuchajcie, Girls Night był też pretekstem do tego, żeby zrobić mi niespodziankę urodzinową. Dziewczyny przygotowały tort, gdzie no ja byłam tak zdziwiona i zresztą przerażona ze względu na to, że widać dokładnie na mojej twarzy, że ja totalnie nie wiedziałam, co się dzieje i szczerze, ja myślałam, że ja zapomniałam o czyichś urodzinach i zaczęłam skanować po prostu cały tutaj całe otoczenie na zasadzie, kto może mieć urodziny i dlaczego ja zapomniałam, że wiedziałam, że o czymś zapomnę, że ja zawsze o czymś zapominam, ale nie, okazało się, że to był prezent dla mnie, dziewczyny zrobiły, a właściwie dziewczyny. Zuza dla mnie zrobiła przepiękny tort, ponieważ Zuza jest w ogóle po, słuchajcie, kursie, gdzie właśnie uczyła się robić takie torty i był on przepyszny. A oprócz tego, no też dostałam od nich prezent i w ogóle to było tak słodkie, byłam tak zaskoczona tym wszystkim. Ja nie mogę, naprawdę kocham dziewczyny z całego serduszka, to było tak cudowne i miłe i niespodziewane, I loved it. A całą oczywiście część następną wieczoru spędziłyśmy na ploteczkach, na malowaniu obrazów. Mój wyszedł tak, no tak okej. Tematycznie bym powiedziała do całego mojego kanału. Tak czy inaczej, e, tak, sobie malowałyśmy, gadałyśmy, pojadłyśmy sobie dobre rzeczy, później obejrzałyśmy jeszcze sobie kawałek, jak, nie jak stracić chłopaka w dziesięć dni, tylko Zakochanej Złośnicy, a później poszłyśmy spać.
I like it when we move. I like it when we move. I like it when we move. I like it when we move.
How you doing?
Sweating like a pig, actually. Yourself?
Now there's a way to get a guy's attention, huh?
My mission in life. But obviously I struck your fancy, so you see it worked. The world makes sense again.
Well, maybe you're not afraid of me, but I'm sure you've thought about me many a time.
Am I that transparent? I want you. I need you. Oh baby, oh baby.
Girls Night za nami, to zadanie jest odhaczone i muszę Wam powiedzieć, że jak na razie bardzo dobrze nam idzie, jeżeli chodzi o cały Summer Bucket List, bo nawet w tygodniach, gdzie uważam, że nic się nie dzieje, to odhaczamy dość po prostu sporo rzeczy. Tak czy inaczej teraz jest, słuchajcie, cały segment, który spędziłam tak naprawdę nad jeziorem i robiliśmy tam bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy, ale tutaj odsyłam Was do Neli z przeszłości, która Wam wszystko wytłumaczy. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w WawaWake pod Warszawą, ze względu na to, że Marysia znalazła zarąbiste miejsce i Wake Park i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że no jak na razie to wygląda mega, więc idziemy na Wake'a i zobaczymy co i jak. Nie ukrywam, ja ostatni raz na Wake'u jeździłam z jakieś dziesięć lat temu. E, trochę się stresuję, ale mam nadzieję, że będzie ok. No i jak na razie widzę to miejsce i zapowiada się fajnie. Jeszcze nie ruszyliśmy, a zepsuł się wyciąg. I chyba nie ruszymy w najbliższym czasie, ale jest okej. Strasznie się stresuję, ponieważ wiem, że pierwszy raz jak będę wstawać z tej wody, to wyląduję po prostu na twarzy. I jedyne co się zapytałam po prostu pana, jakie jest prawdopodobieństwo, że walnę w te przeszkody, powiedział, że małe i że najwyżej mnie zatrzyma, więc przynajmniej tyle, ale jest jakiś... <laughs> Strasznie się stresuję, what the hell? Ja to robiłam dziesięć lat temu, ale, ale robiłam, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam stres.
And this feels like best day of my life. Life. Best day of my life. Life. Best day of my life. Hey, it's gonna starting car. Must be the best day of my life, and I'm for real.
Czuję rąk, tak plasnęłam, zawsze czerwone. Mam tyle wody z jeziora w organizmie, że to aż straszne. <laughs> Ale przynajmniej ręki nie złamałam, bo to już odhaczone w tym roku. Ktoś zamawiał jedną margarita.
Right here and right now.
Wake za nami, jak widzieliście, pierwszy raz od jakichś, no nie wiem, myślę, że z dziesięciu przynajmniej lat po prostu weszłam na wakeboarda, czy wakeboarda, to nie jest chyba wakeboard, wakeboard, wake park, tak mi się wydaje, że to tak działa. Tak czy inaczej powiem Wam, Matko Święta, jak ja się ubawiłam. Naprawdę strasznie mi się podobało, co prawda to, ile ja będę miała zakwasów, ja już czuję, że po prostu moje ręce ciężko jest, ciężko jest. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o sam e, wakeboard i wake park, to po prostu wow, wow, wow. Oprócz tego parę razy wylądowałam na twarzy, parę razy na tyłku, parę razy bolało, ale tak czy inaczej było bardzo dobrze, przynajmniej nie złamałam, słuchajcie, ręki, a tego najbardziej się bałam, ponieważ to już, to już mam odhaczone w tym roku, więcej nie trzeba, aczkolwiek raz się potknęłam na jakimś dołku i myślałam, że złamię sobie nogę, ale to już, to jestem typowa ja, po prostu na szczęście nic nie zostało złamane, wszystko było super i jest! I później z Marysią sobie zjadłyśmy troszeczkę pizzy, posiedziałyśmy sobie po prostu nad jeziorkiem, spędziłyśmy czas nad jeziorkiem, a oprócz tego znalazłyśmy też czas, żeby odhaczyć kolejne zadanie, jakim, słuchajcie, jest zjedzenie loda na plaży. Odhaczamy kolejne zadanie, a mianowicie zjeść loda na plaży, bo jesteśmy na plaży, więc załóżmy, że to się zalicza i jem sobie loda. Ja tak dawno Big Milków nie jadłam, what the hell. Strasznie mi się podobało i ten wake, what the hell. I w ogóle to miejsce, zacznijmy od tego, jestem zakochana, cały czas mówię Marii, że musimy tutaj wrócić, ponieważ po prostu cały czas, no, no zobaczcie, to jest niesamowite, bo to jest po prostu plaża w Warszawie i nie muszę jechać nad morze i jest zarobiście, I love it! Słuchajcie, jesteśmy już po Wake Parku, po zjedzeniu loda, po, na plaży, by the way, i po przede wszystkim spędzeniu całego dnia, a właściwie pół dnia, ale to też było na liście, żeby spędzić dzień nad jeziorem. To jest takie bardziej jeziorko, ale uważam, że się jak najbardziej zalicza, ponieważ cały vibe tego, co się tutaj działo, jak sobie siedziałyśmy, zjadłyśmy sobie pizzkę, yy, ja byłam na Wake Parku, oglądałyśmy sobie, jak tam Chłopaki grają w siatkówkę, naprawdę było genialnie i muszę Wam z całego, ale to całego serca polecić WawaWake. Jeżeli jesteście z Warszawy, bądź jeżeli będziecie w Warszawie, to koniecznie musicie odwiedzić tą miejscówkę, bo tutaj naprawdę możecie spokojnie spędzić cały dzień. Jest masa atrakcji, masa fajnych rzeczy, masa takich, wiecie, też sportowych po prostu atrakcji, gdzie możecie spędzić zarąbiście swoją sobotę, niedzielę, czy w ogóle wakacje. Bardzo, ale to bardzo Wam polecam tą miejscówkę, a ja w samym Wake Parku i Wake'u się po prostu na nowo zakochałam. Co prawda mam wrażenie, że ja nie będę czuła jutro całkowicie rąk, po prostu mam wrażenie, że jestem, no nie wiem, będę miała na pewno zakwasy i cały czas w ogóle ręce mnie bolą od trzymania tego drążka, ale tak czy inaczej to było na tyle, to był nasz dzień nad jeziorem. Zrobiliśmy wake'a, właściwie jeździłam na wake'u, zjadłam lody na plaży, spędziliśmy dzień nad jeziorem, nie wiem ile razy powiedziałam jeziorem, pewnie bardzo dużo. Tak czy inaczej teraz spadamy do domku, a wy spadacie do Neli z przyszłości. Tak więc tak wyglądał, słuchajcie, nasz dzionek, a właściwie pół dnia spędzonego nad jeziorem. Strasznie, ale to strasznie mi się podobało i jeszcze raz mogę Wam tutaj polecić WawaWake, jeżeli jesteście z Warszawy bądź z okolic, to naprawdę musicie się tam udać, ponieważ no, ja się zakochałam w tym miejscu, z Marią tylko cały czas gadałyśmy, jakby było super tam pracować, bo po prostu wszyscy mieli taki vibe. I loved it, naprawdę zarąbista miejscówka, mega cool ludzie, wszyscy są dla Ciebie tak mili, naprawdę strasznie, ale to strasznie mi się podobało, więc zdecydowanie też Was zachęcam, żeby tam się udać, czy jesteście młodszymi osobami, czy starszymi, myślę, że dla każdego coś tam znajdziecie. No i tak wyglądał nasz po prostu dzień nad jeziorem, to możemy też również odhaczyć w naszej Summer Bucket List. No i tak, moi drodzy, słuchajcie, skończyliśmy kolejny odcinek Summer Bucket List. Coraz więcej zadań po prostu udało nam się wykonać, a coraz mniej zostaje do wykonania, więc oczywiście widzimy się w następnym tygodniu, w sobotę, w następnym filmie, gdzie będzie jeszcze więcej zadań i jeszcze więcej zarąbistych po prostu wspomnień z wakacji. No i co? To by było na tyle, a my widzimy się w środę w naszym książkowym filmie i w sobotę w kontynuacji Summer Bucket List. Buziaki, bajo!